Czy warto dokładać kasę z roweru, który byłby na przykład na osprzęcie Shimano Sora czy Tiagra do sto pięć? Powiedzieć Wam? No dobra, to Wam powiem, ale pod koniec filmu.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
Test grupy Shimano sto pięć odsłona pięć tysięcy osiemset. sto pięć to jest grupa oczywiście do rowerów szosowych, wyścigowych i też pretenduje sobie miano już do nazywania się grupą wyścigową, to znaczy taką, którą możesz zamontować do swojej szosówki, do swojego ściganta, pojechać na jakieś w miarę poważne zawody i nie będzie się z Ciebie nikt w peletonie raczej śmiał. I faktycznie grupa sto pięć jest zaawansowana te-, technologicznie, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jak wypadł jej test. Po pierwsze, bardzo się cieszę i naprawdę sam siebie pochwaliłem przez poklepanie się w plecy za to, że odłożyłem przekazanie Wam jakby testu grupy sto pięć w czasie. Nie zrobiłem tego wcześniej, tylko pozwoliłem sobie pojeździć naprawdę w różnych warunkach, bo islandzka pogoda i różne warunki górskie, asfaltowe i lekko szutrowe sporo mi też więcej na temat tej grupy powiedziały. Sam test grupy chcę Wam przedstawić może też pod kątem, czy warto dodawać dodatkowe pieniądze, na przykład z grupy Sora czy Tiagra właśnie do sto pięć. Zabieramy się zatem za nasz test. W moim rowerze Cannondale Cat dziesięć grupa sto pięć pięć osiemset została zamontowana fabrycznie i była to najniższa opcja zakupu Cannondale'a na ramie Cat dziesięć, czyli na tej najlepszej w roku dwa tysiące piętnastym ramie aluminiowej od Cannondale'a. W tym rowerze mamy tutaj klamkomanetki, obie przerzutki, łańcuch, kasetę i szczęki hamulcowe właśnie ze sto pięć. Nie będę mówił o kołach, dlatego że koła są wprawdzie shimanowskie, ale to jest inny model R S jedenaście oraz wkład, nie tyle wkład suportu, co mechanizm korbowy jest od F S A, model Gossamer, czyli też nie sto pięć. Większość grupy jednak mam i myślę, że te najważniejsze elementy mogę Wam świe-, śmiało omówić. Jaki jest mój poziom zadowolenia, kiedy jeżdżę na grupie Shimano sto pięć w tej najnowszej odsłonie? E, może podzielmy to na dwie części. Hamulce roweru i napęd. Jeżeli mamy odpowiedzieć na pytanie, czy warto dokładać kasy do na przykład, e, Sory czy Tiagry, żeby mieć sto pięć, to zacznijmy od tego, co, e, sto pięć ma, a te poniższe grupy na pewno nie mają. E, pierwsza rzecz to w naszym napędzie, e, w Shimanie, w Shimanie <laughs> sto pięć pojawia się jedenastorzędowa kaseta. Mamy więc jedenaście biegów, system dwa jedenaście w tym rowerze, który Zapożyczony został oczywiście z wyższych grup Ultegra i Dura Ace, bo teraz Peloton jeździ właśnie na kasetach jedenastorzędowych. W osprzęcie Tiagra będzie dziesiątka tutaj, w Sorze będzie dziewiątka i tak jak Wam wcześniej mówiłem, w Claris, tym, tym najniższym osprzęcie prawie, że to będzie już ósemka. Druga rzecz, oczywiście cała grupa została przeprojektowana. Z tych zmian, które warto wspomnieć, to jest wzmocniona, przeprojektowana też sprężyna tylnej przerzutki, która ma sprawić, żeby przerzutka była bardziej, bardziej reagowała na ruchy naszej dłoni na klamkomanetce. Ponieważ ta przerzutka obsługuje jedenaście biegów, będzie ona musiała pokonywać mniejszą drogę pomiędzy jednym, jedną zębatką a drugą zębatką, dlatego musi być precyzyjna. Kiedy na przykład zrzucamy, to chcemy, żeby reagowała ona szybko, stąd jej przeprojektowanie. Podobnie przeprojektowana została przerzutka przednia, tak jak widzimy, całe jej ramię tutaj, którym poruszamy siłą naszych dłoni, jest znacznie dłuższe i jeżeli chodzi o działanie przodu, to jest naprawdę mega, mega dobrze moim zdaniem. Kolejna rzecz to oczywiście same hamulce, w nich też duża zmiana. Popatrzcie, mamy tutaj system dual pivot, czyli mamy dwa pivoty z lewej i z prawej strony. Na tych pivotach właśnie zgina się cały, cały ten nasz mechanizm, w odróżnieniu od niższych grup, które mają pivot tutaj na środku. Jak wiemy, linka ciągnie z jednej strony i przy jednym pivocie te szczęki nie zawsze pracują całkowicie równomiernie. W tym przypadku działa to naprawdę pięknie. Poza tym te pivoty są łożyskowane i hamulce to naprawdę plus tego roweru. Zaraz o nich jeszcze będę mówił. I reszta mamy klamkomanetki, które moim zdaniem są bardzo ergonomiczne. Uwielbiam kształt ich łap, na których mogę naprawdę jeździć wielkimi godzinami. Tym bardziej, że pamiętacie, w naszej żółtej strzale, w tym Cannondale Aero, bolała mnie lewa dłoń od tej starszej klamkomanetki Ultegra. Ta jest szersza i ma się rzeczywiście wrażenie, że układa się pięknie do kształtu naszej dłoni. Mam wrażenie, że naprawdę mogę przemierzać świat właśnie jadąc sobie na łapach. Oczywiście klamki wychylone są do zewnątrz, łatwiej jest je dostać. Niekoniecznie chciałbym mieć aż tak duży luz, jeżeli chodzi o zmianę biegów w moich klamkach, ale ich praca jest też precyzyjna, wyraźne kliknięcia i to działanie jest ok. Przejdźmy więc do działania samej grupy. Tak jak Wam powiedziałem, z pracy hamulców jestem bardzo, bardzo zadowolony. Ja lubię mieć ustawione hamulce w taki sposób, żeby lekkie naciśnięcie już powodowało rozpoczęcie hamowania. Tak właśnie się dzieje w przypadku tych hamulców. Mogę naprawdę z czystym sumieniem powiedzieć, że hamulce te są wysokiej jakości, ponieważ testowane były w warunkach ciężkich, mokrych, na dużych wzniesieniach i, i zjazdach do osiemnastu procent około i uważam, że naprawdę zdały hamulce egzamin.
Odnośnie tego, co się zmieniło, zapomniałem Wam też powiedzieć o łańcuchu. Przepraszam Was za brud, ale w moich warunkach tutaj nie mam niestety możliwości wypucować całkiem rower i tak się <laughs> starałem, żeby był jak najczystszy dzisiaj do, do testowania. Jest to łańcuch kierunkowy. Pamiętacie, już mówiłem Wam o tym, że e, dystrybutor najwyraźniej Cannondale'a odwrotnie zamontował ten łańcuch, co zauważyłem po tym, że po zewnętrznej stronie ogniw nie było napisów, były one po wewnętrznej, powinno być dokładnie odwrotnie. Teraz grawer, grawer jest tam, gdzie powinien, a każde ogniwo zaprojektowane jest tak, żeby łańcuchowi łatwiej było zeskakiwać w dół i żeby szybciej załapywał nam też rozmaicie um, ukierunkowane, ukształtowane zęby na chociażby kasecie w górę. Przejdźmy do tego, co mi się nie podoba. Powiedziałem Wam o tym, że po założeniu łańcucha we właściwy sposób byłem już super zadowolony z tego, jak chodzą biegi, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem może tylko trochę zadowolony po tym, jak zabrałem ten rower na mega podjazdy, na których już naprawdę biegi mi się skończyły. Byłem zmęczony i nie zawsze uważałem tak bardzo, żeby odciążyć mechanizm korbowy podczas cyklu pedałowania w momencie, kiedy zmieniałem bieg na wyższy, no na niższy to może ma mniejsze znaczenie, ale na wyższy. I spodziewałem się po tej grupie, że będę tylko zawsze słyszał takie zynk w momencie, kiedy zrobię to mocno, podczas, w miarę mocno oczywiście, podczas nacisku, też nie przesadzałem oczywiście z tym. Jednak łańcuch lubi sobie czasami gdzieś jeszcze momencik powędrować, lubi się troszeczkę podnieść ogniwem na, na ząbku, zanim na niego wskoczy. I uważam, że w mojej K ósemce, tam gdzie miałem grupę Tiagra z roku dwa tysiące dziewiętnastego, tam oczywiście było dziewięć biegów, te biegi wchodziły łatwiej. Starałem się rozważać wszelkie możliwości, dlaczego nie jestem zadowolony z tego napędu, bo nie lubię mówić Wam, że coś nie działa tak, jak na przykład bym się spodziewał, zwłaszcza w tym zakresie cenowym. No, oczywiście jedna z rzeczy to sam fakt, że mamy tutaj napęd jedenastobiegowy. Cały system w momencie, kiedy robimy coraz mniejsze przerwy między biegami, przerzutka musi obsługiwać coraz więcej koronek, cały system musi być bardziej precyzyjny. Ten system jest precyzyjny, przerzutka jest precyzyjna, nie ma absolutnie żadnych luzów. Co do przerzutki, w momencie, kiedy ją w taki sposób badamy, nie mam żadnych zastrzeżeń, natomiast w momencie, kiedy to zaczyna już chodzić, zaczynam na tym jechać, nie jest to dla mnie idealne. Oczywiście każdy chciałby mieć jak najwięcej biegów po to, żeby móc lepiej dobierać szybkość pedałowania. Pamiętajmy jednak, że to ilość zębów oczywiście decyduje o tym, na jakie góry będziemy mogli wjeżdżać albo do jakich prędkości będę, będziemy mogli się rozpędzać dopedałowując. I nie ma to akurat nic wspólnego z tym, czy mamy kasetę jedenasto-, dziesięcio-, dziewięciobiegową. Druga rzecz, w której dopatrywałem się tego, czy Czy mogłoby to być przyczyną moich odczuć, jest sam fakt, że na łańcuchu odwrotnie założonym przejechałem y, jakiś dystans na tym rowerze. Był to jednak dystans około stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów i nie uważam, żeby coś złego miało się w tym czasie y, stać, czy łańcuchowi, y, czy całemu napędowi. No ale brałem to też pod uwagę. I trzecia rzecz, która na pewno na to wpływa, no ale każda sto piątka będzie to miała, to nie jest cecha roweru, ale sto piątki, to jest linka. I tutaj do tego celu specjalnie odepniemy mikrofon i dam Wam posłuchać tej linki. Pamiętacie, jak kiedyś robiłem porównanie dobrej jakościowo linki i takiej sobie linki? W takim porównaniu słychać, jak linka jest szorstka albo gładka. Posłuchajcie tego. Dobra, wracam z mikrofonem. Oczywiście zawsze słychać trochę, kiedy przejeżdżamy paznokciem po lince i chociaż Shimano w tym, w zasadzie to na stronie Cannondale'a to czytałem, Cannondale gdzieś się chwalił, że też linki są powlekane, ale ja właśnie z tego powlekania nie jestem zadowolony, bo nawet, wiecie co, kiedy złapię sobie linkę od przedniej przerzutki i nią tak poruszam, to czuję wyraźnie pod palcami takie r, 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 r. A przecież ta linka nie przechodzi już przez żaden pancerz, tylko ślizga się na tym ślizgaczu tutaj na mufie pod ramą, yy, który naprawdę yy, daje minimalne yy, opory. Więc mimo tego, że w tym kanonie mamy oryginalne pancerze Shimano, więc jeżeli oryginalne pancerze Shimano, to jestem niemalże przekonany, że jest to też oryginalna linka Shimano, bo przecież klamkomanetki sprzedaje się razem z linkami i to uważam, że jest minusem i myślę, że wymiana tego mogłaby poprawić moje odczucia z jazdy. Ostatnia rzecz, w której szukałbym ewentualnie yy, też przyczyny, dlaczego to tak chodzi, to jest ta kwestia, że przeprojektowano w tych klamkomanetkach przebieg pancerza i chociaż sam do środka nie zaglądałem i nie mogę Wam teraz pokazać, nie jestem przekonany, czy ten przebieg pancerza jest teraz lepszy czy gorszy, ponieważ po prostu biegi nie chodzą tak, jakbym naprawdę się tego spodziewał i tego od nich chciał. Sama klamkomanetka moim zdaniem działa pięknie. Manetką zrzucamy na biegi wyższe, czyli cięższe i możemy zrzucać co jeden, o jeden bieg. Natomiast całą tą klamką wrzucamy do góry i możemy wrzucić o jeden, możemy wrzucić dwa A możemy też wrzucić trzy. W taki właśnie sposób to działa. To cyknięcie jest wyraźne, bardzo przyjemne, daje poczucie, że to wszystko jest właściwie złożone, chociaż składa się z wielu i to też malutkich elementów, ale takie samo, podobne przynajmniej, moim <laughs> zdaniem takie samo odczucie mam też w niższych grupach Shimano. Teraz rzecz, która może nie jest wadą, ale należy się do niej przyzwyczaić, to jest dostrajanie przedniej przerzutki. Wyjaśniam już, o co chodzi. W momencie, kiedy jedziemy na przykład z przodu na dużej tarczy i z przodu i z tyłu wybieramy też jakieś w miarę duże zębatki. Oczywiście nie chcemy doprowadzać do takiego pełnego krzyżowania łańcucha, no ale powiedzmy w takim ustawieniu przez jakiś czas chcemy pojechać, to nie chcielibyśmy, żeby łańcuch ocierał nam tutaj o łyżkę, o prowadnik przerzutki przedniej i do tego służy taka opcja w klamkomanetce lekkiego naciśnięcia, która, zobaczcie, co z tą przerzutką zrobi, poprawia ją. I właśnie to wymaga przyzwyczajenia. Zobaczcie, żeby e, tą przerzutkę tylko dostrawić, dostawić, dostroić, naciskamy lekko, a jeżeli wcisnę troszeczkę dalej, dwa cyknięcia słychać, to w tym momencie ta przerzutka już będzie nam zrzucała. Zobaczcie, ona już ściąga łańcuch z górnej tarczy. Ta różnica między dostrojeniem a zrzuceniem jest naprawdę niewielka i no, jeżeli macie zmarznięte dłonie, to już w ogóle może być problem, a, ale nawet w warunkach normalnych w lecie po prostu te, do tego trzeba się przyzwyczaić. Myślę, że kilka jazd to będzie mało. Może, nie wiem, z miesiąc takiego regularnego użytkowania sprawi, że będziecie już naprawdę odruchowo robić to lekko. Nie można sobie zrobić tego tak klapiąc ręką jakoś szybko po, po manetce, bo to się wtedy nie uda, trzeba to zrobić precyzyjnie. Albo zrzucamy, albo tylko dostrajamy. No więc w końcu, czy warto dopłacić pieniądze do grupy sto pięć? Czy warto kupić sto pięć zamiast Tiagry albo Sorę? Co mamy? No mamy y, hamulce bardzo dobre na podwójnych pivotach. W tych niższych grupach hamulce też nie będą złe. No i mamy jedenaście biegów. W niższych grupach mamy dziesięć i dziewięć, co też nie wydaje się być za mało. I tu wydaje mi się, że y, ta grupa Shimano sto pięć trochę się w niewygodnym miejscu pojawiła. Grupa sto pięć, zapożyczając technologię z wyższych grup Dura-Ace i Ultegry, staje się jeszcze bardziej racingowa. No ale problem moim zdaniem polega na tym, że jeżeli ja nie biorę udziału w poważnych zawodach szosowych, biorę może w jakichś lokalnych, a przede wszystkim w moim przypadku konkretnym będzie to poważne trenowanie na szosówce, ale do poważnych za- zawodów górskich, a nie do szosowych, nie zależy mi na tym, żeby mieć sto pięć. Myślę, że Tiagra byłaby dla mnie naprawdę optymalna. Natomiast jeżeli już chcę brać udział w poważnych wyścigach szosowych, Tacy zawodnicy z kolei najczęściej, jeżeli już zajmują jakieś bardziej czołowe miejsca, <laughs> dostają sponsorów rowery na osprzęcie Ultegra i nawet bardzo często na osprzęcie Dura Ace. Myślę, że sto pięć na pewno będzie znajdowała szerokie grono odbiorców, ale chcę Wam tylko pokazać, że nie sztuka jest wywalić pieniądze i mówić jeżdżę na grupie Shimano sto pięć. Uważam ogólnie, że jest to dobra grupa, ale jeżeli ja miałbym odpowiedzieć, czy warto, warto dopłacać z Tiagry do sto pięć, moim zdaniem nie warto. I jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. W klamkomanetkach tej klasy nie będziemy mieli już optycznego wskaźnika biegów i nazwijcie mnie, że jestem albo, nie wiem, jakimś ignorantem, albo że się nie znam, ale ja lubię widzieć, na jakim jeżdżę biegu. Moim zdaniem niestety grupa niższa Tiagra też już chce być podobna do sto pięć, w związku z czym swój optyczny wskaźnik też straciła, więc optyczny wskaźnik będzie się pojawiał dopiero w grupie Sora, czyli tej dziewięciobiegowej. No i na to nic nie możemy poradzić. Tak to już po prostu jest. <laughs> Moim zdaniem, zwłaszcza przy jedenastu biegach, fajnie by było widzieć, gdzie mniej więcej się znajduje, żeby nie krzyżować za bardzo łańcucha, no ale nie uważam, że to jest niedoświadczenie, bo mam dziesiątki tysięcy kilometrów przejechanych na rowerach szosowych, zwłaszcza górskich. No ale w górskich mam optyczne wskaźniki i bardzo z nich korzystam i nie wiem, czy to jest przyzwyczajenie, ale tutaj po prostu trzeba czasami spojrzeć sobie na kasetę z tyłu. I jeszcze jedna rzecz. Grupa Shimano sto pięć ma wewnętrzne prowadzenie linek, tak? Czyli zobaczcie, z klamkomanetki nic nie wystaje, linka sobie idzie tędy, ładnie, ładnie nazwijmy to i, i idzie dalej. Podobnie już będzie w grupie Tiagra, natomiast w grupie Sora pozostaje jeszcze taki pancerz, który będzie wychodził mniej więcej tutaj z naszej łapy, no i szedł dalej do ramy. Jakie rozwiązanie jest lepsze? Takie jest bardziej aerodynamiczne, takie jest oczywiście bardziej profesjonalne, ale takie jest oczywiście bardziej trudne w obsłudze. Jeżeli chcemy na przykład wymienić pancerz, musimy ściągać całą owijkę. Niektóre owijki po prostu są z takiego materiału, mają na sobie taki klej, że po ich ściągnięciu ponowne zaplecenie ich sprawia, że one już nieładnie odstają i nie jest to najlepszym rozwiązaniem. Więc owszem, fajnie wygląda prowadzenie wewnętrzne linek, owszem, profesjonalnie wygląda brak optycznego wskaźnika, ale też chcę, żebyście wiedzieli, że coś takiego istnieje i w codziennej obsłudze może to być plusem albo minusem i to, co jest droższe, nie zawsze będzie dla nas lepsze. Chociaż jestem ogólnie zadowolony z tej grupy, na pewno osładza mi jej użytkowanie, działanie hamulców, a zwłaszcza kształt klamkomanetek, który po prostu bardzo, bardzo lubię, bardzo mi leżą, jestem z nich zadowolony. To naprawdę polecam Wam mocno się zastanowić, czy będziecie chcieli koniecznie mieć rower już przynajmniej na tej sto piątce, czy jednak się uśmiechniecie do niższych grup, które też mogą się okazać dla Was dobre, a w kieszeni zostawicie pieniądze na wyjazdy na zawody, e, urlop z rodziną, jakąś kasę na komputerek rowerowy, ciuchy czy cokolwiek innego.
Tyle jeżeli chodzi o mój dwutygodniowy test w trudnych warunkach górskich też na Islandii i w-, na bardzo też często ró-, różnych i trudnych drogach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, coś co może pominąłem, to zadajcie w komentarzach, na pewno Wam odpowiem. Jeżeli macie też swoje odczucia z jazdy, jeździcie na takiej sto piątce, chętnie poznam też Wasze zdanie. Czekam, żeby się pojawiły jakieś głos-, głosy pod spodem wideo. Jeżeli informacje, które podałem w tym wideo, y, okazały się dla Was pomocne, zachęcam Was do polubienia filmu i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.